Jak myślicie, macie w życiu szczęście czy pecha? Co wam towarzyszy na co dzień w różnych sytuacjach życiowych?
Szczęście.
Proszę?
Szczęście.
W, w jakich sytuacjach?
Większość.
Ale możesz jakiś przykład podać?
Mm, Praca.
W pracy. Szczęście dzisiaj w pracy. Masz dobrą pracę, tak?
Dzisiaj
Okej. A więc możemy uznać Ciebie za szczęściarza. Ja również mogę nazwać siebie szczęściarzem, ponieważ na przełomie zeszłego i tego roku zaprzyjaźniłem się ze wszystkimi czarnymi kotami na moim osiedlu, które non-stop przekraczają moją drogę. W żaden sposób nie straciłem na spotkaniu z nimi. Co więcej, z- zacząłem się z tymi futrzakami zaprzyjaźniać. I stoję tutaj i mogę tą mowę wygłaszać. A więc mogę nazwać siebie szczęściarzem. No dobrze, ale w, w, gdy w życiu próbujemy osiągnąć szczęście, to musimy przyjąć następującą postawę. Brać byka za rogi. Kuć żelazo, póki gorące. I przede wszystkim być kowalem swojego losu, a ponadto mieć sobie bardzo dużo odwagi. A wtedy wspomniane przeze mnie szczęście zapuka do bram naszego życia i zadomowi się tam na dłuższy czas. Co jednak, jeśli zrobimy wszystko, by naprawić naszą sytuację i być szczęśliwymi, a jednak nasze działania nie zależą tylko i wyłącznie od nas samych i naszego szczęścia, a pecha innych ludzi. Przenieśmy się proszę do świata wielkiego biznesu informatyki. Rok tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty ósmy. Stany Zjednoczone. Szkoła średnia Lakeside nieopodal Seattle. Do szkoły uczęszcza dwóch niezwykle zdolnych pasjonatów komputerów. Bill Gates i Kent Evans. Chłopcy bardzo dużo czasu spędzają na nauce komputera. Komputera, który jest podłączony do centralnej sieci General Electric na zasadzie współdzielenia. Jest to sytuacja wyjątkowa, bo w tamtym czasie niezbyt wiele szkół posiada w ogóle dostęp do komputera, a chłopcy właśnie z tej szkoły, w tym Gates i Evans, mają taką możliwość.
Ich wielki talent jest dostrzeżony przez dyrekcję szkoły. Otrzymują ambitny plan stworzenia programu, który pozwoli uczniom szkoły uczestniczyć na wszystkie zajęcia jednocześnie w taki sposób, że nie będą one ze sobą kolidowały. Chłopcy wykonali zadanie w sposób znakomity. Zostali nagrodzeni przez dyrektora szkoły i zaczęli snuć wielkie plany na przyszłość. Spotykali się bardzo często i mówili o tym, że już niedługo sami przygotują pionierskie oprogramowanie komputerowe. Jednak w tej sytuacji Evansowi nie było dane przygotować tego projektu wraz z Billem Gatesem. Podczas jednej z górskich po-, po-, wycieczek spadł on ze skały i stracił życie. Była to sytuacja, w której Gates, o której Gates mówił w przyszłości bardzo niechętnie i bardzo często żałował Evansa i tego, że jego droga się właśnie wtedy skończyła i że nigdy więcej nie było im dane pracować różnie, również nad swoim oprogramowaniem. Ta historia pokazuje, że nie zawsze możemy mieć szczęście, nawet jeśli mamy ku temu bardzo dobre wa-, warunki, jeśli mamy bardzo dobre warunki do tego, by osiągnąć prawdziwy sukces. Jeżeli sprzyja nam infrastruktura, nasz talent i nasze możliwości. Szczęście i pech. Cóż możemy powiedzieć o tych dwóch, y, wytycz-, o tych dwóch aspektach ludzkiego losu? Po pierwsze, są one stałą w naszym życiu i planując wszystkie nasze działania, powinniśmy je uwzględnić. Co więcej, powinniśmy też wziąć pod uwagę to, że i szczęściu, i pechowi należy się szacunek. Dlaczego? Ponieważ w sytuacjach, w których będziemy porównywać nasze życie do i nasze sukcesy zawodowe, finansowe, prywatne, to bardzo często trzeba wziąć pod uwagę to, że nigdy nie jest tak dobrze, ani tak źle, jak nam się to wydaje. Dziękuję bardzo.
Brawa!